Dziś jesteśmy w Krka Waterfalls, czyli wodospadach Krka, czy w ogóle po chorwacku to jeszcze jest inaczej. Jednym z parków narodowych Chorwacji i no jest mnóstwo ludzi. Od tego roku w ogóle został wniesiony zakaz pływania z uwagi na to, iż w ostatnich latach rekordy odwiedzających były tak wielkie, że po prostu zdecydowano się na ochronę przyrody i zakazano ludziom wchodzenia do wody. No wspaniałe wodospady. Szkoda tylko, że ogląda się je z odległości 100 metrów i połowę widoku przesłaniają drzewa. Ale wodospady super. Ciekawe, czy sobie śpią. No, cóż mogę więcej powiedzieć. W parku jest na pewno dużo wody. Myślę, że jest tutaj jej na tyle dużo, że żeby nie ona, to nawet park mógłby się nie otworzyć. Jest wody tyle, że utworzono też kładki, po nich właśnie chodzimy i one prowadzą z wyspy do wyspy. Pod kładkami również płyną wodospady, więc jest to dodatkowa atrakcja i naprawdę jest tutaj zatrzęsienie ludzi. Nie wiem, czy bym mówił po polsku, żeby nie fakt, że nikt mnie nie rozumie. To jest takie ułatwienie w przełamaniu nieśmiałości. No i co, lecimy dalej.
Bywasz mnie?
No, w sumie to trochę tak. Stoimy w kolejce na najbardziej oblegany punkt widokowy w całym parku. Chętnie bym pokazał, co stąd widać, ale dosłownie przez te drzewa nic nie widać, więc prawdopodobnie niestety musimy wytrwać do końca tej kolejki, by zobaczyć, co się tam znajduje. Okej, w końcu dowiedzieliśmy się, po co tutaj staliśmy i szczerze mówiąc, no jest warto.
W sporej części parku poruszamy się właśnie po takich kładkach, które prowadzą od wysepki do wysepki, bo składa się właśnie z wielu różnych połączonych ze sobą wysp, które można zwiedzać, podziwiając przy okazji ogromne wodospady, chociaż niektóre nie są aż tak wielkie. Po kolejce wnioskuję, że znowu jakieś miejsce warte zobaczenia. W oddali widać most, którym na początku szliśmy, ale zawsze tam zatrzymuje się, jak widać, ogromna rzesza ludzi. W tamtym zbiorniku jeszcze do niedawna można było pływać, a teraz przynajmniej jak robimy zdjęcia, to nie ma na nich ludzi w wodzie, są za to na moście. O, i jeszcze kończąc wyprawę znaleźliśmy taką jaskinię. Kończymy wyprawę do wodospadów Krka i lecimy do kolejnego miejsca na trochę plażowania. No i cóż, w gruncie rzeczy to tyle z dzisiejszego dnia. Po wszystkim jeszcze udaliśmy się na koncert w Splicie, na który Was zapraszam, jeżeli ktoś jest ciekaw. Jeżeli nie, no to już z tego miejsca będę się żegnał. Dziękuję za uwagę, za obejrzenie tego materiału i do następnego odcinka. Cześć!
Yo, yo. Yo, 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 Buffalo soldier through the land. Bye bye. Say you wanna run, then you wanna get through the land. Mr. Jimmy. Buffalo soldier, dreadlock rasta. I say Buffalo soldier, when the war for America, stolen from Africa, brought to America, driven from the mainland, in the heart of the Caribbean, singing, oh yo yo, oh yo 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 yo, oh yo yo, oh yo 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 yo, oh yo yo.
Thank you.